Niemcy szukają sposobów na powstrzymanie czwartej fali pandemii COVID dziewiętnaście. W całym kraju rosną wskaźniki zakażeń koronawirusem, a wiele punktów szczepień zostało zamkniętych. Dlatego tu do galerii przychodzi coraz więcej osób.
Wegen meinen Großeltern, ganz wichtig, damit ich die auch wiedersehen kann.
Szczepię się z powodu moich dziadków. To dla mnie ważne, by móc ich widywać.
Also als es so doll war, habe ich die über ein Jahr nicht gesehen.
Podczas lockdownu nie widziałam ich przez ponad rok. Chciałabym w ogóle móc znowu żyć jak dawniej.
Äh, und halt, dass man alles wieder machen kann.
Letztens war ich zum Beispiel mit Kumpels halt im anderen Bundesland und dann wir haben es eingeschätzt, weil wir haben hier Mac Zwischenstopp gemacht beim Mc's und da wurde ich zum Beispiel rausgeschickt, weil ich halt keine Zweitimpfung hatte.
Niedawno wyszedłem z kolegami i mieliśmy zjeść coś na mieście, ale zostałem wyproszony z lokalu, ponieważ nie byłem w pełni zaszczepiony i zrobiłem tylko szybki test.
Ja, ich möchte mir einfach keine Gedanken machen, wenn ich im Restaurant sitze oder feiern gehe, habe ich direkt die Impfung parat, kann es zeigen und ich komme überall rein.
Po prostu chcę to mieć już z głowy. Kiedy pójdę do restauracji czy na imprezę, to będę miał przy sobie zaświadczenie o szczepieniu i wszędzie wejdę.
Ne?
No i oczywiście szczepię się też ze względu na solidarność ze starszymi osobami.
Genau. Und natürlich auch für die älteren Herrschaften, ne? Solidarität, dies, das.
Kilkanaście tysięcy zakażeń dziennie, wskaźniki infekcji i hospitalizacji wyższe niż przed rokiem. Tymczasem powstał spór o trzecią dawkę, podawać każdemu czy tylko najbardziej narażonym, w tym personelowi medycznemu i ludziom powyżej siedemdziesiątego roku życia.
Feststellen konnten, dass in diesem Alter das Risiko für schwere Erkrankung bei erfolgter Infektion ansteigt.
Z analizy danych wynika, że w tym wieku ryzyko poważnej choroby wzrasta, gdy dochodzi do zakażenia. Przecież powinno się szczepić w pierwszej kolejności tych, którzy najbardziej tego potrzebują.
Und es ist ja sinnvoll, zuerst die zu impfen, die das äh, auch am dringendsten brauchen.
Lockdownu szczepienia w Niemczech musiałyby jednak znacznie przyspieszyć. W obecnym tempie podanie trzeciej dawki wszystkim chętnym potrwałoby rok.